Cześć widzowie, a tutaj ja, bardzo chudy, metalowy koteczek. Dzisiaj musimy być najsilniejszym człowiekiem na świecie. A w tym celu musimy podnosić kartkę papieru. E, jakby to coś da? Nie wiem, nie wnikam, ale tu mam jakąś skrzynię, ja bym ją poprosił. Dostaliśmy monetki, czy coś mogę... Dobra, to sprzedamy sobie, o. Czy ja mogę sobie coś za to kupić? Nie, to jest za Robuxy, okej. Tu jest sklep, może dojdzie w sklepie. Ja wchodzę do sklepu, wy klikacie łapkę. trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że kliknęliście. I same to mamy ołówka, dobra, stać mnie. Też mnie stać. Na loda też mnie stać. O, potem będzie skrzydło kurczaka. Na razie lód muszę podnosić. Ale on po pięć daje. To jest, widzowie, bardzo dobrze. Czekajcie, bo tu mamy dwa razy moc jakąś. Za cztery robuxy. Ło, nieźle, ale nie biorę, widzowie. Nie. Jesteśmy kozakami nawet bez tego. Patrzcie wy to. Jak podnosimy loda. Ło, jesteśmy najlepsi, widzowie. Tutaj to są te wzmocnienia, a te, ten kurczak ile? sto sześćdziesiąt. No dobra, trochę trzeba pozbierać. Co, co fakt, to fakt. A co to robi? Stąp, uderzenie. Chyba musimy podnosić, widzowie, ciągle reszta to no. Jest jakaś komórka. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Sprzedaj mi to. Tak. A tu się sprzedaje, dobra. Sprzedaj mi to. I brakuje nam całkiem, widzowie, niewiele. No i widzowie, yy, mam elegancko tutaj na skrzydełko. O, kupujemy. A potem idą okulary za dwieście siedemdziesiąt pięć, okej. Jest dobrze. Podnosimy i daje nam to po siedem. Bardzo fajnie, jestem zadowolony. Sprzedajemy, cyk, hajsik. Zaś klikamy, cyk, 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 cyk. Czekajcie, bo w sklepie może coś za darmo będzie, nie wiem. Poszukamy. No nie wygląda to, jakby coś miało być darmowego. Czyli dupa nie ma. Ale podnosimy dalej, sprzedajemy i tak, widzowie, zarabiamy na okulary. No i dobra, widzowie, uzbierałem i możemy sobie iść elegancko kupić. Tak, dwieście siedemdziesiąt pięć, elegancko. I teraz zbieramy pięćset na banana. Ile dają nam okulary? dziesięć. Ło, to już jest dużo. To już jest dużo, widzowie, to już jest dużo. Jeszcze przejdziemy się po mapie, bo nie wiem, co tu jest nawet. Co to jest tutaj? Co tu się robi? Halo? Co tu się robi? Czekajcie, muszę sprzedać. Ło, ale ktoś jest duży. Ło. Co, mogę go uderzyć? Nie, chyba nie. O co tu chodzi, widzowie? Nie zarabia się czegoś więcej może, czy coś? Nie wiem, dobra, nieważne. Y, trzeba odblokować banana za pięćset, więc y, postaram się go y, odblokować, tak?
Ale zanim to, to jest jak- znowu jakaś skrzynia tutaj, więc sobie odbierzemy. Ło, dostaliśmy dwieście, to już jest dużo. Zobaczcie, potrzebujemy pięćset, no to już brakuje nam naprawdę yy, niewiele, no. Zobaczcie, mamy czterysta pięćdziesiąt, y, czterysta sześćdziesiąt cztery. No to jest dużo. To nawet nie robię cięcia, widzowie, bo już teraz cyk i mamy pięćset. I mamy banana, tak, banana. A następna jest czekolada za tysiąc. Na tysiąc to już może być dużo. Daj mi tego banana. Ło. A mogę tutaj ulepszyć sobie to? Za Robuxy, a co potem będzie? Bo w końcu będzie więcej. No właśnie. Widzowie, może gdzieś to jest. A ja nie widzę, jak zwykle. No przecież to się zaraz naraz będzie robić. Nie rozumiem. Nie chcę ten, ten mnożnika siły. Ale zobaczcie, widzę, przecież to, nie- to, to sensu nie ma. Przecież co po trzydzieści będzie? Ile tych rzeczy tam w ogóle zostało? Za trzy minuty jest skrzynka, okej. Ło, Dena, tutaj. Nie wiem, kupię. Zobaczymy, co wyjdzie, widzowie. Dobra, to mam. Okej, to kupuję. Tak, to jest to, o to chodzi. Dobra, let's go. To klikamy, pym, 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 pym. I możemy sprzedać. A dalej to jest, widzowie, mało, więc jeszcze jedno sobie kupimy. Tak. Za dwadzieścia pięć. Tak, elegancko. A kolejna jest za siedemdziesiąt pięć. Dobra. No to teraz mamy tysiak. Więc jest wybitnie. To czekajcie, zbieram tysiaka. No i widzowie, mamy tysiaka. Uwaga. Ile dostajemy monet. Uwaga, wielki moment. Ło. Tysiąc. Jo, tyle się nie spodziewałem. Etapy tu są jakieś, co to? Za dwa miliony, no nieźle. Cyk, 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 cyk. Czekoladę kupujemy, ło, po tysiaka. A potem jest papier yy, toaletowy. Strataśma jest po tysiąc siedemset. Dobra, to się uzbiera, widzowie. Więc teraz zbieramy na srataśmę. Widzowie, dopiero teraz zauważyłem, tu są światy różne. Teraz to pomoże mi, widzowie. Zobaczcie, odbieramy skrzynię. Tak, no to, no to już nie jest dużo niestety. Kupujemy sraj taśmę. Kupujemy nawet lustro. Teraz zbieramy na śrub, śrubokręt. Ile nam daje y, lustro teraz? pięćdziesiąt osiem, to tam będzie razy dwa, to będzie naprawdę dużo. Powyżej sety to już jest, widzowie. To już jest dużo. Patrzcie, potrzebujemy pięćset, nie? No, otwierać mi. I idziemy teraz tutaj. I tu zamiast pięćdziesiąt osiem zabiera, yy, zab-, zarabiamy sto szesnaście. Ło, to jest dobry wynik. To czekajcie, ulepszamy tego na maksa, jaka to było? Tuka, tutaj, dobra. Yy, tak, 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 także mi nie braknie. O, idealnie dwa jeden.
Tak, dwa jeden, kup. A, nie mam tyle. Yeah. Fajne oszustwo. Dobra, już jest dwa dwa nawet. Dawaj mi to. No i dobra. dwadzieścia pięć już mamy pojemności. No teraz to, widzowie, teraz to się na pewno uda. Patrzcie, lecimy tak. Mamy zaraz pięćset. I jak będziemy mieć pięćset, to idziemy tutaj. No i idziemy. Lecimy i tu już razy dwa jest. sto szesnaście. Wow. Fajnie. Tu jest taka skrzynia też, ale odebrałem ją przed chwil-, przed chwilą. Ona też daje git. Ona, ona się na pewno przydaje. Ale nie rozumiem sobie, co to jest tutaj. Hmm. Tam jest kolejny świat. Nie mówcie, że tam mogę iść. Ja tam chcę iść, tak, kolejny świat. To, to ile będzie? Razy trzy? To ile tu będzie? sto siedemdziesiąt cztery. Ho, to już jest dużo, to już jest dużo. Tak jakby było pięćdziesiąt osiem czy jakoś tak. A jak wyglądam normalnie. Co jest, widzowie? Normalnie w końcu wyglądam. Jej. Ale fajnie. No i tutaj coś nie ma skrzynki tutaj niestety. Trudno. Następny to trzeba mieć dwadzieścia. No tutaj to już będzie ciężko zrobić. Patrzcie, jaki karzeł. Ło, ile on tam ma? piętnaście? Co? Te. Nie mogę go bić, szkoda. Ale dobra, jesteśmy potężni. Więc y, te dwadzieścia pięć uzbieram i widzowie, widzimy się. Okej, widzowie, i mamy. Ciekawe, ile będzie z tego pieniędzy. Uwaga, dwadzieścia pięć, no. To już jest suma. To oczywiście tą skrzynię odbieramy. No, dwieście pięćdziesiąt to już tam. Wiecie. Nie zmienia to dużo. cztery tysiące, sześć i pół tysiąca i dziesięć tysięcy. Okej, no to już nas nie stać na pewno. Ile to daje? sto dziesięć. Okej. To będzie dużo, to będzie dużo, widzowie. Dobra, pięćset mam. To już mogę lecieć. Mogę się tepnąć po prostu. Tak, mogę się tepnąć. Skrzynię poproszę. Dziękuję. cztery sześć, dobrze. I teraz potrzebujemy dwa i pół kafla. No to też mamy. To też się tepniemy. Patrzcie, teleportacja, grzyb i cyk. Ile, ile tam trzeba? dwadzieścia. Uzbiera się. To czekajcie, ja zbieram dwadzieścia i widzimy się. No i mamy, widzowie, yy, mamy strefę kolejną. Y, tu jest razy pięć, a tam jest razy dziesięć, tam jest razy dwadzieścia, tam razy pięćdziesiąt. Wow, tam już jest potężnie. I uwaga, ile się zarabia? pięćset pięćdziesiąt. Dobra, ja jeszcze nie będę teraz trenował, bo chcę zwiedzić trochę, co tutaj jest. Czy dadzą mi jakiegoś prezenta, czy coś? Halo? Nie? Nie ma prezentów. Dobra, to dobijemy do końca. Raz, dwa, trzy i cztery i koniec. Sprzedaj. trzydzieści cztery tysiące. Wow. czternaście i dwadzieścia. Ajajajajajajaj. Nie stać mi już. Czekajcie, ile to mi da?
Aha. Widzowie, za dużo to mi nie dało akurat. No to ostatnią rzeczą, jaką dzisiaj kupię, to będzie ta woda. Więc ja zbieram na wodę. No i stać mnie na wodę. Nie zajęło to długo, nawet, nawet nie trzydzieści <laughs> sekund, więc bardzo szybko. No i mamy wodę, potem jest piłka do rugby. Yy, Okej, mamy wodę. Woda jest jak najbardziej dobra. I dziękuję wam yy, za oglądanie tego filmiku. Pamiętajcie, żeby strzelić łapkę w górę, subika, bo powiem więcej takich yy, filmów właśnie jak ten. No jeżeli wam się podobał, to też na karcie społeczność, tam posty, jakoś tak ona się nazywa. Yy, zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem tam, czy tam, na, czy tam napisem, zobaczę, co jeszcze zrobię. No i tyle, widzowie. Dziękuję, że oglądaliście, już jestem taki, powiem wam, wielki. Yy, żegnam was, pa pa.